Siemaneczko widzowie, witam w kolejnym odcinku z Casehuga. Dzisiaj sobie zrobimy od dziesięciu ziko do kosy. Jak to co odcinek z Casehuga? Są do wygrania skinki. Dzisiaj do zgarnięcia są dwa U S P-ki. Co trzeba zrobić, żeby je zgarnąć? Łapka w górę, subik, komentarz i fajnie byście wbili na stronę z moim kodem ELzard. Jeżeli wbijacie z moim kodem ELzard, to jeżeli wbijecie za minimum dwa dolce, to macie aż siedem jeszcze konkursów do wygrania. Za każde doładowanie z moim kodem ELzard za minimum właśnie te dwa dolarki, wbijacie do każdego z nich i co doładowanie możecie wygrać któregoś z tych skinów. Dodatkowo przy wpłacie właśnie z kodzikiem jest dziesięć procent bonusu przy doładowaniu. Na start, jeżeli kodu jeszcze nie używaliście, macie dwie darmowe skrzyneczki. Jeżeli sobie wpiszecie mnóstwo metod płatności, e, możecie sobie levelować konto, za level są poziomy, a za poziom możecie odbierać skinki, dodatkowo macie free case'y. Codziennie można sobie odbierać, więc również polecam sobie odbierać skrzynki. Tym wyższy level, tym lepsze skrzynki, tym lepsze wszystko, więc warto tutaj levelować. Jakieś tam eventy są. A my co? My dzisiaj lecimy klasyk na case batelki. Dyszka do kosy. Z piątki się prawie udało, z dyszki już się nam udawało zrobić kosę, więc dzisiaj lecimy po raz kolejny. Po raz kolejny dycha to jest jakoś dwa coś, dwa dolary z groszem, o dwa dwadzieścia, to jest coś koło dychy, nawet możemy sobie tak dorzucić dwa czterdzieści pięć. Mamy aż sześć skrzynek, lecimy na cztery osoby, no i oczywiście próbujemy naszego szczęścia, tak? Próbujemy naszego farta, czy dzisiaj nam posłuży, zobaczymy, zobaczymy, fajnie by było, ale różnie z tym bywa, wiecie, raz fart jest, raz farta nie ma. Póki co widzę Isamu, bot Isamu dokładniej, przy, tutaj przewagę sobie zdobywa. I okej, Goblin, skrzyneczka Goblin, fajna. Aj, ale niestety nam fartem, chociaż nie najgorszy skinek, no, jesteśmy wszyscy blisko. Jesteśmy wszyscy blisko, ale tu póki co, no nikogo dropnie, zas-, nie zaskakuje. Nie ma nic, oj, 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 to myślałem, że pogromca czy coś tutaj dropnie, albo te glowsy. Lucky Ted, najtańsza skrzynka, uwaga, coś zmieni. No, wygrał tutaj z nami bot Nerd. pięć dolarków, szesnaście. Zróbmy jeszcze raz tą bitwę, bo ta bitwa wydaje się całkiem spoko. A tutaj w sumie nikomu nic ciekawego nie dropło. E, taka bitewka, wiecie, do zapomnienia trochę, trochę do zapomnienia. Lecimy z drugą, lecimy z drugą. Może w drugiej będzie tutaj troszkę lepiej. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Milspeczek. A może po prostu zrobimy dużo milspeków. Ty, to też nie jest zły pomysł. Milspeki, fajne skrzynki. Ja lubię, ja lubię milspeka. To może zaraz tak zrobimy w sumie, to też nie jest najgłupszy pomysł. E, najgłupsze rozwiązanie. Kurczę, petka Inferno tutaj, no bot nerd, bot nerd tutaj zdominował trochę tą petką Inferno, jeszcze te S S G dropi. No chyba to jest jego, chyba ma to. Chyba to ma, widzowie. Też ma jakaś, ile będzie, sześć z kawałkiem? siedem dolarów, siedem sześćdziesiąt. Tu już trochę lepiej, no tu już trochę lepiej. Dobra, lecimy po prostu, wiecie co? Mam pomysł i ochotę zrobić tą bitwę z milspeków. Zróbmy to, zróbmy to. Ile nam tu milspeków starszy? Dobra, dawajcie siedem, dwa czterdzieści pięć, dobra, kit. To taka właśnie dyszka. Let's go, let's go, let's go. To się wydaje całkiem, całkiem dobra bitwa. Całkiem dobra bitwa. siedem milspeczków. Zobaczymy, czy nam coś tutaj podarują. Zobaczymy, czy nam się szczęście uśmiechnie, czy nie. Póki co bot Nitro zdobywa. Batman, patrzcie, z Batmanem gramy. Bot Batty. No, Batman też to może wygrać. Znaczy, lepiej żeby wygrał bot Batman niż bot Nitro. Pozdro. Zawsze lepiej.
O, dobra. Dobra, zbliżamy się, zbliżamy się do naszych oponentów. No, ten fart musi nam się uruchomić. Musimy ci kosy zdobyć. No to fart tutaj musi, musi przyjść, musi przyjść. Ostatnia szansa, no teraz. Dawajcie teraz, wyprzedzamy ich. Oj, a jakby ten tech dropnął, to na pewno, a tak to niestety, dobra. Zmieńmy po prostu bitwę i nastawienie. Trzeba zmienić bitwę i nastawienie, bo to nie, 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 tak to nie można, tak to nie można. Musimy tutaj z dychy tą koskę ukręcić, tak? Przydałoby się. Dajmy sobie nitro, dajmy sobie tego glowing fisha i dajmy sobie milspeka, dobra, może milspeka już otwieraliśmy, dajmy tego breda. Dobra, coś takiego. Pyk. No, dwie pierwsze skrzynki będą tutaj decydować tak naprawdę. To największy potencjał w dwóch pierwszych jest i to one powiedzą, czy oddadzą. Zapraszam was też na inne odcinki z CaseHuga, bo co odcinek możecie wygrywać na CaseHugu, e, na moich odcinkach oczywiście, e, z CaseHuga skinki, więc polecam, polecam. Pamiętajcie o tym trade linku, bo jak nie ma trade linka, to ja potem wam nie mam jak wysłać skinka, no i niestety, no, no nie wygracie skinka, no jak nie mam jak wysłać, tak? E, skinek niestety leci do innej osoby, no i ktoś inny cieszy się skinkami, a zawsze warto za free skinka zgarnąć, więc e, polecam, polecam. A my let's go dalej, my let's go dalej. O, o, emotka aż dałem, dobra, git, git, git. Chyba to mamy, chyba to mamy i lecimy dalej, lecimy dalej. Lecimy tutaj po wyższe nagrody, bo tak się wydaje, że to już nas nie zaskoczą nasi oponenci. Dobra, mamy to. Ile tutaj wygranych? sześć sześćdziesiąt, dobra. Z sześciu sześćdziesięciu już możemy fajną bitewkę ukręcić. No to też sobie usuńmy. Pyk, sześć sześćdziesiąt, dobra, let's go, let's go, let's go, let's go. Dajmy sobie tak, tak. Dajmy sobie tego nitro i dajmy coś za sześć, no pięćdziesiąt, albo tego za sześćdziesiąt centów, pyk. I lecimy z czymś takim. Cztery osoby musimy ryzykować. I to są już naprawdę mocne skrzynki dwie. E, no, to też nie jest taki słaby. Te dwie pierwsze są, no, mocarne. Let's go. Okej. Słabo, bot poker tutaj ładnie dropnął. Może teraz, może teraz. O Jezu, te teki chyba nie są drogie. No nie są, bo to jest skrzynka chyba typu właśnie pięć procent luck i to jest kosa. No niestety, chyba ta bitewka jest przegrana. No i cóż. Niestety widzowie, nie tym razem. Zapraszam na inne odcinki. Życzę miłego dzionka, trzymajcie się. Cześć, cześć.